Witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj test bezszczotkowego klucza udarowego od Dedry o mocy 450 Nm. Zapraszam na film. Dobrze, kolejne narzędzia od Dedry. Przypominam, że ja je otrzymuję na współpracę. Niektóre są do zwrotu, niektóre zostają dla mnie. Dedra oczywiście nie wpływa na te filmy, nie płaci mi za nie i to jest tylko moja opinia i moje testy. Klucz udarowy od Dedry, model DED7147, 450 Nm momentu obrotowego, czyli taka klasyka do użytku domowego, do aut osobowych, powiedziałbym. Co oprócz tego, jakie parametry? Tutaj posłużę się oczywiście opakowaniem, rzadko się tego uczę na pamięć. Przede wszystkim mamy trzy prędkości i tutaj na pierwszej macie 1200 obrotów, na drugiej 1600 i na trzecim biegu mamy 2300. Mamy też tryb autostop, czyli tryb, który zrywa nam śruby w naszych kołach i wtedy zatrzymuje się. Zobaczymy oczywiście w praktyce, jak działa. Trzpień to oczywiście jedna druga, obroty lewo-prawo, podświetlenie i maksymalne udary to 3400 udarów na minutę. To jest wszystko to, co nas najbardziej interesuje. Natomiast jeśli chodzi o budowę, bardzo klasyczna budowa klucza udarowego, obroty lewo-prawo. Tutaj oczywiście na dole nasz selektor naszych prędkości, naszych biegów. Nie ma stoperów. Często klucze udarowe mają tutaj takie gumowe stopery, żeby nie uszkadzać baterii od wibracji. Wstępnie zamontowany już jest pasek na nadgarstek. W zestawie mamy też uchwyt do paska. Powiem Wam, że dosyć lekki. Od razu może weźmy sobie w takim razie wagę i zważymy. Jak na klucze udarowe, no to całkiem przyjemnie się to wydaje, jeśli chodzi o wagę. Kilogram 300. No to muszę powiedzieć, że wkrętarki niektóre tyle ważą, także jest jak najbardziej ok. Bardzo klasyczna budowa, nie ma tutaj w ogóle co opowiadać tak naprawdę. Wepnijmy sobie akumulator, zobaczmy, jak to działa. Podświetlenie na dole zapala się na kilka sekund, prawdopodobnie 10. Opis biegów HML, czyli pewnie high, medium i low. High, najwyższy to by był, medium i low. Ej, powiem Wam, że ten low bardzo wolny, a ten high. Nie wiem, czy to jest pełna moc tego klucza, czy on dopiero jak wykryje obciążenie, bo nie powiedziałbym, że to jest... A ile on ma mieć? 2300. No to w sumie nie jest jakoś nie wiadomo jak dużo. Okej, to może po prostu ta kultura pracy, bo musicie przyznać, że silnik taki naprawdę łagodny dźwięk wydaje, że przez to wydaje mi się, że te obroty są niższe. No ciekawe, zobaczymy w praktyce. A jak się wchodzi w tryb zrywania? Aha, okej, jestem na obrotach prawych, więc pewnie nie ma. Tak, na obrotach lewych automatycznie mi akurat tu wskoczyło na ten tryb autostop i mogę go włączyć lub wyłączyć. Na to wygląda, tak? Aha, czyli w odkręcaniu nie możemy ustawić trzech naszych prędkości, one są tylko na dokręcaniu, czyli tutaj możemy albo pewnie max, tak, albo tryb autostop.
Ok, czyli tak to działa. Na sucho to też takie, wiecie, czasami to jednak w praktyce będzie troszeczkę inaczej działać, jak dostanie obciążenia. Sprawdziłem sobie teraz jeszcze cenę w sieci, około 400 trzeba dać za taki klucz udarowy. Ok, co tu możemy więcej opowiadać? Spróbujemy sobie, jak to wkręca w drewno, bo oczywiście niektórzy tych kluczy udarowych używają do większych konstrukcji drewnianych. Spróbujemy sobie jakieś odkręcić koła w osobówce i sprawdzimy go w praktyce. Ok, jedziemy z testami praktycznymi. Tutaj sobie przetestujemy w drewnie na trzech największych wkrętach, jakie mam na standardowe bity i dwa największe, jakie mam na nasadkę. Myślę, że klucz 450 Nm to taki fajny właśnie kompromis do drewna, mocniejszy niż zakrętarki, ale nie jest jakoś super dużo większy. Przetestujemy sobie to na piątce, według mnie najpopularniejszym akumulatorze, oczywiście w pełni naładowanym, przed chwilą wyciągniętym z ładowarki. I oczywiście tutaj niektórzy czasami się zastanawiają, ja zawsze, pamiętajcie, używam do zakrętarek i kluczy udarowych tylko i wyłącznie bity udarowe i nasadki udarowe. Jeżeli coś jest inaczej, to oczywiście Wam powiem. Na początek FI 8 na rozgrzewkę, długość 30 cm. Znajdziemy sobie tutaj jakieś miejsce i próbujemy. Aha, zapomniałem powiedzieć, oczywiście tutaj jeśli chodzi o biegi, to bieg trzeci high, oznaczony literką H. Po prostu najmocniejszy. Spróbujmy tutaj. Coś tam widzicie? Może troszeczkę dajmy na dół. O. Takimi czasami przyspieszeniami, zwolnieniami się nie przejmujcie. Moje belki takie są, że gdzieś tam się trafiają fragmenty twardsze, gdzieś bardziej miękkie i czasami tak to wygląda. Jednak oczywiście przypominam, że to są twarde belki, twardsze niż jakieś tam standardowe suche sosny, bo to już mam sprawdzone po wielu testach. Ok, przechodzimy na FI 10 24 cm, czyli teoretycznie krótszy, ale FI 10. Zdążyłem powiedzieć o belkach i mniej więcej to nam się trafiło. Widzieliście, jakie było mocne zwolnienie i potem lekkie przyspieszenie. Ok, przechodzimy na najdłuższy wkręt, jaki mam z tego typu, czyli 34 cm FI 10 i próbujemy. Problemy. Zmieńmy miejsce. Nawet problemy z wykręceniem. Tak bywa z tymi belkami, nie ukrywam. Pójdźmy gdzieś totalnie indziej. Dobra, spróbujmy tutaj.
Aż tam w jednym miejscu aż nienaturalnie szybko poszło. Pewnie się rozwarstwiła belka po drodze. Okej, nie będziemy tego przekręcać w tom i z powrotem. Przejdźmy od razu na nasadki. Pod ręką, czekajcie, czy to jest odpowiednia. Tak, 17. I teraz mamy, to jest 18 cm fi 10. Dobra, troszkę niżej, żeby się nie rozwarstwiło. Troszkę to już trwało, chociaż z drugiej strony pamiętajcie, 450 Nm nie jest to nie wiadomo ile, jak na klucz udarowy, przepraszam, szukałem nasadki. No ten już będzie robił problemy, on zakrętarką też robi problemy. I też powtarzam, że kwestia, gdzie trafimy belkę. Wybaczcie, ale tutaj się siłuję z nasadką. Ciasno jakoś wchodzi mi ta nasadka. Dobra, siedzi. Nasadka 19 i to jest długość 16 cm, fi 12. Tutaj widzę, że mamy taki zdrowy kawałek. Spróbujemy. Ok. No, już prawie przekręciłem, potem jest ciężko wykręcić. No, słuchajcie, zwolnił, ale bez problemu. To jest naprawdę wyzwanie, musicie mi uwierzyć, tym bardziej w moich belkach. Spróbujemy to wykręcić, czy nie będzie żadnego problemu. No i super. Wykręciłem sobie ten ostatni wkręt największy i jeszcze dla porównania wkręcę go ósemką, żebyście mieli obraz, jak to wygląda, w pełni naładowaną oczywiście przed chwilą wyciągniętą z ładowarki.
Wydaje mi się, że było zauważalnie lepiej. Te rozwarstwienia tutaj to się nie przejmujcie, to tylko takie włókna odpadły. Ok, teraz mamy koła w osobówce, a w zasadzie w minibusie, nie w osobówce, więc na pewno troszeczkę mocniej dowalone niż w zwykłym samochodzie osobowym. Na razie bieg trzeci, spróbujemy sobie odkręcić ze dwie śruby. Bez problemu. Bez problemu. A teraz włączę ten tryb autostop. Ok, jest włączony i zobaczymy, jak działa. Ja będę wciskał i trzymał cały czas wciśnięty spust. Ok. Pierwszym razem coś odcięło, w sumie nie wiem dlaczego. Ja teraz, jak widzicie, trzymam spust. Spróbujemy sobie jeszcze raz. No i ja trzymam. Śruba jest zerwana.
Dobra, jako że nie mam takich profesjonalnych kluczy dynamometrycznych o takich momentach obrotowych, no to poradzimy sobie używając jakichś innych kluczy. Nasadka tutaj będzie używana 30. Dokręcimy sobie to najpierw kluczem 450 od konkurencji, który chyba dokręcania akurat ma 350 z tego co pamiętam. Śrubę będziemy dokręcać jakieś 5-10 sekund. Ja też będę patrzał po prostu, czy nasadka jeszcze się rusza, ponieważ tutaj na nasadce mam naklejoną naklejkę. Próbujemy dowalić i próbujemy zerwać dedrą. Ok, pewnie widzieliście dobrze, że tutaj już ta naklejka się nie ruszała. Aha, w dedrze tutaj zostawiłem baterię ósemkę, no bo tutaj będziemy testować maksa, jakby nie było, więc skoro mam ósemkę, to na niej przetestujemy. Spróbujmy zerwać. Ok. Bez problemu. Dobrze, krótkie podsumowanie tego klucza. Naprawdę krótkie, ponieważ powiem tak. Ten klucz ani mnie niczym nie rozczarował, ani mnie niczym nie zaskoczył. Poprawnie działający klucz udarowy o mocy 450 Nm. Fajnie, że ma trzy biegi. Fajnie, że ma ten tryb autostop przy zrywaniu nakrętek w naszych kołach. Spoko budowa, bezszczotkowy. Jeżeli jesteście w systemie SAS plus All, oczywiście zerknijcie sobie na niego i według mnie pracował tak, jak powinien pracować. <laughs> Nic tutaj w podsumowaniu więcej nie wymyślę. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.